Cześć, witamy Was w kolejnych polecajkach. Dzisiaj chcemy przybliżyć Wam postać Aleksandra Lowena i trzech jego książek. Spędzamy czerwiec z Lowenem, z jego cytatami, dlatego jakoś nas tak natchnęło, żeby pokazać Wam też jego książki, które znamy, które lubimy. Kim w ogóle był Lowen? To był amerykański psychiatra, psychoterapeuta, który wypracował swoje własne autorskie podejście terapeutyczne. Pracował głównie i zajmował się głównie osobami, które mają na swoim koncie naprawdę trudne doświadczenia, traumatyczne doświadczenia. On podejmował się pracy z tymi osobami i wielu z nich fantastycznie pomógł, pomógł im osiągnąć pełnię życia, pełnię szczęścia, pełnię takiej wewnętrznej wolności. Nas inspiruje dlatego, że w piękny sposób pokazuje właśnie to współgranie ciała i umysłu. Bardzo bliskie nam jest to jego podejście, które mówi o tym, że żeby uwolnić się z pewnych trudnych doświadczeń, żeby zmienić swoje schematy myślowe, trzeba to zrobić i na poziomie naszego myślenia, naszych schematów myślowych, naszych przekonań, ale także uwolnić napięcia i uwolnić jakiś ból skumulowany w nas, który tkwi głęboko w nas, w naszym, w naszym ciele. I dzisiaj zaczynamy od książki numer jeden, którą jest
Przyjemność. Lowen ma całą serię książek. My tylko y, przedstawiamy Wam trzy, jeszcze wszystkich nie przeczytałyśmy. Y, ale te trzy y, już znamy i chcemy Was trochę zainspirować do tego, żebyście może Wy też po, poczytały Lowena. Y, książka Przyjemność jest bardzo przyjemna w czytaniu. Nie jest łatwa, bo Lowen nie pisze bardzo łatwo, ale, ale pisze bardzo... Y, pisze tak, że czytając to myślisz tak, no kurde, faktycznie, no dokładnie tak jest, albo dokładnie to czułam. Więc jest to bardzo fajne i bardzo ciekawe doświadczenie. Chcemy was, Wam poczytać kilka fragmentów. Z każdej książki mamy takie dwa wybrane fragmenty, aczkolwiek moje książki Lowena wyglądają tak, że ja mam bardzo dużo różnych zakładek i potem otwieram i myślę, że to jest cały czas aktualne i cały czas strasznie mi się podobają te cytaty. To pierwszy cytat z książki pod tytułem Przyjemność. Jednym z powodów braku przyjemności w naszym życiu jest to, że usiłujemy czynić zabawę z rzeczy poważnych, a traktujemy poważne zajęcia, które powinny być rozrywką. Gra w piłkę czy w karty zazwyczaj nie pociąga za sobą poważnych konsekwencji. Mogłaby to być rozrywka. Lecz ludzie podchodzą do niej tak poważnie, jakby od wyniku gry zależało ich życie. Nie chodzi o to, że grają na serio, bo dzieci też bawią się na serio. Chodzi o to, że waga, jaką przywiązują do rezultatu, odbiera grze przyjemność. Ileż przyjemności tracimy przy grze w golfa, jeśli nasze wyniki nie dorastają do oczekiwań. Z drugiej strony często angażujemy się z głupia frant w działania mogące mieć naprawdę istotne konsekwencje, takie jak seks, zażywanie narkotyków czy ryzykowna jazda samochodem.
To jest pierwszy fragment, uważam, że jest super trafiony. I drugi. Wszyscy żywimy przekonanie, że życie powinno być czymś więcej niż walką o byt. Że powinno być radosnym doświadczeniem, że ludzie są stworzeni do miłości. Kiedy jednak w naszym życiu miłości i radości brakuje, zaczynamy marzyć o szczęściu i puszczamy się w pogoń za przyjemnościami. Nie zdajemy sobie sprawy, że fundamentem szczęśliwego życia jest wewnętrzne, cielesne poczucie przyjemności, że bez niego życie staje się tylko smutną koniecznością i zawsze grozi katastrofą. W tej książce znajdziecie bardzo dużo takich mm, tekstów i nawoływań Lowena do tego, że żeby życie było przyjemne, żeby było dobre, ym, ono nie może mieć w sobie bólu, że musimy oddychać pełną piersią, że jakby te aspekty zdrowotne takiego zdrowia fizycznego i psychicznego cały czas się przenikają.
To, za co też uwielbiamy Lowena, to właśnie za jego piękny język, bo Lowen po prostu aż się prosi, żeby go cytować i właściwie można powiedzieć, że jego książki są całe naszpikowane cytatami. Kontynuując ten wątek, który Klara rozpoczęła, druga książka to jest książka, która ma tytuł Radość. W ogóle ta seria wydawnicza ma przepiękne okładki. Jakbyś pokazała, Klara, okładkę tamtej książki jeszcze raz. One są akurat z jednej, tak, z jednej, z jednej linii, bardzo pięknie wydane.
To jest nowe wydanie tych książek.
Książka Radość jest o tyle ciekawa i interesująca, że w ogóle zaczyna się od tego, że Lowen opowiada o swoich doświadczeniach związanych z psychoterapią, gdzie u kogo je zaczynał. Można tam trochę dostrzec i zrozumieć korzenie tego nurtu, który, który on sam potem opracował, więc można sporo dowiedzieć się o jego doświadczeniach, które też nie należały do najłatwiejszych, podobnie jak doświadczenia wielu jego pacjentów, wielu jego klientów. Książka Radość też tak trochę pierwotnie, pierwotnie, <laughs> przewrotnie zaczyna się od tego, że mówi nam o tym, że żeby uwolnić radość, tak naprawdę na początek musimy uwolnić smutek i płacz. Musimy się nauczyć płakać pełną piersią po to, żeby uwolnić energię, która w nas jest, która to za sobą e, jakby przyniesie wielką radość i, i takie uwolnienie i taką pełnię szczęścia, pełnię życia, głęboki oddech. To jest taki, mam wrażenie, refren, który się powtarza we wszystkich tych pozycjach Lowena, niezależnie od tego, e, jakiego tematu dotyczą. To, co ja też bardzo lubię w tej książce, to jest to, że on bardzo dużo przykładów swoich pacjentów przywołuje, opowiada o ich historiach. I właśnie teraz krótki fragment historii jednej z jego pacjentek, która no jest właściwie takim, takim cytatem, e, więcej niż tylko krótką historią o kimś. Rozpoczęcie terapii oznaczało, że Marta zapragnęła czegoś więcej niż tylko przetrwania. Aby nadać swemu życiu sens, musiała dokonać podstawowej zmiany w swoim nastawieniu do niego, a to wymagało czegoś więcej niż tylko podjęcia decyzji. Jeśli bowiem pierwotne nastawienie umożliwiało jej przetrwanie, to zrezygnowanie z tego nastawienia oznaczało dla niej podjęcie poważnego ryzyka. To jest trochę taka metafora y, odwagi, którą trzeba mieć, żeby podjąć terapię i podjąć się jakiejś zmiany w naszym życiu. Dlatego jakoś tak szczególnie mnie, e, mnie uderzyła i, i chciałam ją Wam dzisiaj przeczytać.
Ja przepraszam po trzecią książkę, muszę się schylić. Bardzo długo myślałam nad tym, jak mam po nią sięgnąć. Yy, książka pod tytułem Depresja i ciało. Z punktu widzenia terapeuty takiego manualnego i terapeuty czaszkowo-krzyżowego muszę Wam powiedzieć, że była to książka, która bardzo dużo mi dała yy, w mojej pracy, czyli w zrozumieniu tego, jak zachowuje się ciało osoby z depresją, yy, czego nie czuje, a co czuje bardziej w trakcie takiej pracy z osobą, co ta osoba czuje, a czego ona nie czuje, bo jednak yy, bardzo często jest tak, że osoby z depresją są, o czym Lowen zresztą pisze, są bardzo często tak jakby oderwane trochę od swojego ciała, od swoich uczuć. Yy, no i też dwa fragmenty, które też o tym mówią. Niezdolność człowieka do reagowania odróżnia depresję od innych stanów emocjonalnych. Człowiek załamany odzyskuje wiarę w siebie i nadzieję, gdy sytuacja ulega zmianie. Człowiekowi przygnębionemu poprawia się nastrój, gdy znika przyczyna smutku. Melancholię może rozwiać oczekiwanie przyjemności. Nic jednak nie wywoła reakcji u osoby tkwiącej w depresji. Często perspektywa przyjemności lub poprawy sytuacji depresję nawet pogłębia. I jeszcze jest taki jeden. Mm. Nie możemy oczekiwać, że człowiek, który nie ma kontaktu z rzeczywistością, w tym także z rzeczywistością własnego ciała, będzie odpowiedzialną osobą. Nie może przyjąć odpowiedzialności za swoje życie i swoje działania, ponieważ nie ma kontaktu z dynamicznymi siłami, które determinują jego zachowanie i reakcje. W czasach minionych tacy ludzie mogli bezpiecznie dostosowywać się do utartych reguł postępowania, ponieważ wiedzieli, że jeśli tylko będą przestrzegali tych reguł, to nikt ich nie potępi. Lecz w świecie, w którym formalne normy relacji międzyludzkich przestały istnieć lub nie są powszechnie akceptowane, odpowiedzialność za poważne związki emocjonalne spada w całości na jednostkę. Może ona sprostać tej odpowiedzialności tylko wówczas, gdy pozostaje w kontakcie z samym sobą.
Tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo. Polecamy Wam e, bardzo mocno Aleksandra Lowena do czytania. Niekoniecznie do poduszki. Dajcie znać, co Wam się...
Fragme- krótkimi fragmentami, codziennie trochę.
Krótkimi, krótkimi fragmentami. Taki cytat dnia.
Tak.
Trzymajcie się i dajcie znać, co Wam się podobało najbardziej. Do zobaczenia.